Witajcie kochani widzowie, to Meri.
I Mario. No i kolejny miks zdrapkowy. Tym razem padło na dwie zdrapeczki po dwie dyszki i dwie po piąteczce na rozgrzewkę. Wybraliśmy sobie Klub Milionerów, Mój Pierwszy Milion, Rubinową i Błysk Diamentów.
Tak, i to jest pierwsza część zdrapek z innego miasta.
A dokładniej z rodzinnego miasteczka mojej żony.
Tak, także to są zdrapeczki. Będą 3 odcinki. Chcemy wypróbować właśnie te z tej innej kolekturki. No i zobaczymy, czy coś wpadnie, czy nie. Zobacz.
Czy stamtąd będą szczęśliwe? Dobra, bierzemy się wobec tego za zdrapki, a zacznę sobie, bo tak wypadło, zacznę sobie od rubinowej.
<laughs> Aha, ty, dobra.
Zdrapeczka jest z numerem 42. Tu szukam oczywiście tytułowego rubinu, który nam pomnoży razy 2. Taki ewenement w zdrapkach po 5 zł. Rzadko coś to mnoży. No i popatrzmy. <clears throat> Szukamy 36, 11, 19 i 26. A co znajdziemy? Na początek dziewiątkę, 6, 14, 29, 23, 2, 32.
Brokat masz kolorowy.
To zawsze, tego zawsze pełno.
<laughs> No.
24, jest 19.
Tak. O!
O, to pierwsza wygrana.
No to dobrze.
I 35. A pod 19 tradycyjna piątka, czy coś więcej? No jest piątalek, no to i fajnie.
No, super. Teraz zobaczymy tutaj moją błysk diamentów, tak? Z numerkiem 40 i szukamy mojej oczywiście przepysznej drożdżówki.
Czyli diamentów.
<laughs> Tak, numer 40. Dobrze, sprawdzamy.
<laughs> Możesz ciut wyżej.
O, przepraszam, dobrze, że powiedziałeś.
O.
58, 18, 46 i 27. A mamy 45, 29, 14, 32, 48. I drugi rządek 53, 23, 28, 30 i 56. No kurczę, drożdżówkę bym zjadła i co nie dali.
No cóż, tu pusto.
<laughs> Pustak.
To teraz zdrapeczka po dwie dyszki, czyli mój pierwszy milion.
Dobra.
Zdrapeczka jest z numerem 10. No i cóż, tu będziemy sobie szukać portfela, który od razu daje stówkę.
Mhm.
A co mamy? Mamy 35, 23, dyszka, tak jak numer zdrapki, 11 i 44. I tego szukamy tu poniżej.
No i może będzie.
I zaczynamy tak. 21, 45, 9, 32, 19. No w tamtej to wygrało to 19. Tutaj go nie ma.
<laughs>
23, 2, jedyneczka, 23 to bym chciał.
No.
43, 14 i 25. No jeszcze trzy rządki zostały. 6, 2, 46, 34, 8, 7, 24, blisko, blisko, 18, 26 i 5. I ostatni rządek to 29, 28, 1, 11.
Jest. O, jest.
No, super. 4 i 33. A pod jedenastką kryje się 20 zł, ale jeszcze jest pole bonusowe, ale tu już jest wisienka, czyli nie podwyższymy, ale jest
To jeszcze bonus będzie? Nie. Brawo, Mario. To ty masz te dwie wygrane, tak?
tak.
No to jeszcze moja szansa, Klub Milionerów, to ja tu coś wydrapię. To jest numerek, kochani, czwarty. Mój miesiąc urodzin. Tutaj szukamy korony po prostu, która ona mnoży razy dwa.
Korony. Nie, przypisaną kwotę.
Czekaj.
A nie, dwukrotność, dobrze.
Dwukrotność, no. Czekaj, jak to zrobić, żeby to było dobrze widać, bo tu nie widać. Może zrób coś z tym.
O, teraz już widać.
<laughs> Zrób coś z tym. Aha.
Już będzie widać wszystkie.
Teraz będzie ok, nie?
Tak.
No dobra, sprawdzamy. Liczby jakie? 16, 7, 45, 24, 12 i 17. Ale ładnie się drapieją. Nawet tak delikatnie też. O Jezus, ale suma. 8, to miało za nisko. 22, 38, 34, no nie ma trójeczek przed 5, 26, 18, 9, 32, 29, 13, 6. Co, Meri, tu nic nie wydrapiesz. 31, 11, 1. Jeszcze dwa, tak?
Tak też dwa rzędy.
Ojejku, jeszcze dwie <laughs> linie szansy. Jest 7, kurczę, jest!
Tu też wygrana się pojawi.
Uff, no to dobrze. To moje miasto jest kochane, bo mamy wygrane 15, 36, 4 i ostatni rządek 33, 43, 42, 35, a już myślałam, że tutaj nic nie będę miała. I 3. A pod numerem 7 jest co? 20?
O!
40 złotych! No nie do wiary. Gdzie tu o, tu są kontrolne FF, no mega, no kurka, no to dzisiaj plusik, tak?
Tak, to na dzisiejszym miksie tak naprawdę przegrała tylko jedna zdrapka.
No tylko jedna.
Pusty był błysk diamentów, a pozostałe moje dały zwrociki, ale to też fajnie, bo tutaj dwie dyszki i piątkę oddała Rubinowa.
Super.
A w klubie milionerów udało się wkład podwoić, czyli mamy łącznie 65 na 50 wkładu.
To 15 na plus.
Tak.
Uuu, hurra! Także kochani, oczekujcie jeszcze dwa odcineczki z mojej rodzinnej miejscowości. Bo byliśmy u mojej mamusi, także pozdrawiamy moją mamę serdecznie. No i zobaczymy, co tu będzie na kolejnym odcinku.
Co te kolejne zdrapki przyniosą.
Na razie mamy z plusikiem, a co dalej?
Jaki będzie łączny rezultat, zobaczymy.
<laughs> Tak jest. Serdecznie Was, kochani, pozdrawiamy.
Zapraszamy na te odcinki. Wszystkie inne zresztą też.
Do zobaczonka.
I usłyszonka.
Dużo zdrówka. Tak. Trzymajcie się, kochani. Przede wszystkim, żebyście byli zawsze zdrowi. Buziaczki.
Pa!
Pa, pa.